Najtrwalsze na świecie panele fotowoltaiczne, odporne nie tylko na pęknięcia, ale pracujące także z wbitym w nie młotkiem. To cud techniki, który wymyśliła, opracowała i wyprodukowała firma Freevolt z Warszawy.
Mamy najwięcej klientów, co prawda poza Polską, ale na Polskę się też nie zamykamy jako polska firma. I chcemy pokazać każdym klientom, czy to w małych miejscowościach, czy w większych miastach, co mamy, w co można fajnie zainwestować i co jest polską myślą techniczną.
Teraz ta myśl techniczna przyjechała do Konina i była jedną z atrakcji Targów Energii. W Akademii Nauk Stosowanych swoje produkty i usługi prezentowało kilkadziesiąt firm, przede wszystkim z branży O Z E. Byli przedsiębiorcy lokalni, były też wielkie firmy.
Zajmuję się ogólną energetyką e, i gazownictwem, i e, fotowoltaiką, farmami wiatrowymi. Zajmuję się magazynowaniem energii. Możemy się pochwalić również e, taką realizacją jak przewiert na Morzu Bałtyckim e, w celu zasilenia e, offshore.
Ale na targach prezentowały się też miejskie spółki, nie bez powodu.
Jesteśmy producentem energii elektrycznej i ciepła z paliwa, jakim są odpady komunalne, a więc odnawialne źródła energii. Dlatego wpisujemy się w całą tą koncepcję przechodzenia czy samowystarczalności, jeśli chodzi o energetykę. Z dużą satysfakcją uczestniczymy w tych, w tym przedsięwzięciu już po raz kolejny i mamy nadzieję, że również dokładamy swój jakiś niewielki procent, jeśli chodzi o, o rozwój energetyki w Wielkopolsce Wschodniej.
Bo taki cel już od trzech lat przyświeca Targom Energii.
Zaczęliśmy od e, e, organizacji targów w ramach projektu związanego z promocją marki e, Wielkopolska Dolina Energii, ale zobaczyliśmy bardzo duże zainteresowanie e, firm, e, tych, którzy chcą lokować tutaj swoje biznesy związane z energetyką i otoczeniem energetyki. Dlatego też między innymi te targi służą właśnie wszystkim interesariuszom zainteresowanym tą branżą.
A zainteresowanie tematyką energii i O Z E widać na każdym kroku.
Zarówno pompy ciepła e, o najwyższej klasie charakterystyki energetycznej, tak samo kotły na pelet piątej klasy. Widać zapotrzebowanie wśród naszych klientów, a także zainteresowanie właśnie odnawialnymi źródłami energii, redukcją zapotrzebowania na energię elektryczną.
Organizatorem Targów Energii było miasto Konin.